Porsche Taycan Turbo S. Model ten zadebiutował po raz pierwszy na Międzynarodowym Salonie Samochodowym we Frankfurcie we wrześniu 2019 roku. Porsche Taycan Turbo S jest samochodem elektrycznym, który oferuje ogromną moc i dynamiczne osiągi. Pojazd napędzany jest przez dwa silniki elektryczne, jeden na przedniej osi, drugi na tylnej. Moc silników wynosi 616 koni mechanicznych, ale w trybie Launch Control można krótkotrwale osiągnąć aż 750 koni mechanicznych. Jeśli chodzi o design, Porsche Taycan Turbo S jest zaskakująco nowoczesny i aerodynamiczny. Ma niski profil, charakterystyczną linię dachu typową dla coupe oraz dynamiczne kształty, które pięknie podkreślają jego sportowy charakter. Przód jest wyraźnie zainspirowany klasycznymi modelami Porsche, a tył z lampami LED prezentuje się bardzo futurystycznie. Cały pojazd emanuje sportowym luksusem. Nazwa Taycan pochodzi z języka tureckiego i oznacza młodego, żywiołowego konika. Jest to symboliczne, ponieważ Taycan odzwierciedla młodzieńczą energię oraz żywiołowość samochodów Porsche. Całkowicie elektryczny Porsche Taycan Turbo S to prawdziwe osiągnięcie inżynierii i designu. Model ten stanowi przełomowy krok w produkcji samochodów sportowych z napędem elektrycznym, oferując moc i dynamiczne osiągi, które są charakterystyczne dla marki Porsche.